Położone jest niecałe dwadzieścia kilometrów od Sulechowa i otoczone pięknymi lasami, polami i łąkami, a tuż przy niej płynie rzeka Odra. Jeszcze do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jego nazwa to Pommerzig, a już od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku polska nazwa to Pomorsko. Ja nazywam się Robert Harzowski i opowiadam o lasach, o lasach Nadleśnictwa Sulechów. Tak naprawdę Pomorsko ma już ponad sześćset lat i trzeba je liczyć już na początku lat tysiąc czterysta setnych. Wieś Pomorsko od początku istnienia miała wielu właścicieli. Dane historyczne podają, że pierwszy z nich był Lesław i niedługo po nich następnymi właścicielami byli Kalekroytowie. Około tysiąc siedemset dwudziestego szóstego roku Gottfried Wilhelm, baron von Schmettau, kupił majątek w Pommerzig za sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Był już właścicielem Blumberg, obecnej wsi położonej koło Pomorska Brody. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do pięćdziesiątym Pomorsko należało do powiatu krośnieńskiego, w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym do powiatu sulechowskiego. Do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego Pomorsko nazywało się Pommerzig. Według ostatniego spisu ludności w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Pommerzig liczył tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć mieszkańców i należał do powiatu Pommerzig. Była to czwarta co do wielkości wieś w powiecie Crossen-Oder. Jak podają źródła historyczne, nazwa Pommerzig pochodzi od pojęcia pomór, czyli choroba. W samym Pomorsku znajduje się także trzynaście form przyrody. Drzewo wiekowe o pokaźnych, imponujących rozmiarach rośnie na skraju rozległego trawnika w parku podworskim za budynkiem szkoły. Błotne dołki, siedlisko przyrodnicze i stanowisko rzadkich lub chronionych gatunków. To tak zwany użytek ekologiczny. Ochrona ekosystemów mających znaczenie dla zachowania różnorodnych typów siedlisk. Drzewo o pokaźnych rozmiarach i szczególnych walorach przyrodniczych rośnie na skraju niewielkiego olsu, opleciona bluszczem, na terenie parku podworskiego przy budynku szkoły. Drzewo o pokaźnych rozmiarach i szczególnych walorach przyrodniczych rośnie przy samej drodze.
Pomorsko ma także swoje zabytki, pałac z końca osiemnastego wieku, ulica Bolesława Chrobrego pięćdziesiąt jeden, inny budynek mieszkalny z dziewiętnastego wieku, ulica Bolesława Chrobrego pięćdziesiąt trzy, oficyna mieszkalna z końca osiemnastego wieku oraz park z osiemnastego wieku. Idąc wiejską drogą w Pommerzig, obecnym Pomorsku, w kierunku promu, przejdziesz przez mały most. Pod spodem przepływa Dun, mała rzeka. Podobnie, tak jak dawniej, przez rzekę kursuje prom, który przewozi ludzi, samochody, ciągniki rolnicze, sprzęt rolniczy. Dawniej też przewozili ludzi, wozy wyładowane sianem, warzywami i tym podobne. Zaprzęgi konne, które wyładowane towarem jeździły na bazar do Zielonej Góry. Pomorscy rolnicy posiadali dużą część swoich pól po drugiej stronie rzeki. Założyli tam też stodoły, w których najpierw gromadzą plony, by później przewieźć je do wsi przez Odrę. Te stare promy, posiadające potężne, mocne liny, znała je bardziej ludność niemiecka. Teraz została zastąpiona nowymi promami, wyposażonymi w silniki. Dawniej przeprawa promowa odbywała się znacznie dłużej niż obecnie. Koszt budowy przystani w Pomorsku to trzysta tysięcy złotych. Przystań ta może cumować duże statki turystyczne oraz małe jachty i łodzie. Nowoczesna konstrukcja jest zrobiona na zasadzie pontonu. W zależności od stanu wody przystań ta będzie się podnosiła bądź obniżała. Przystań ta powstała w ramach wspólnego projektu dziesięciu przystani w Lubuskiem, która ma na celu pobudzić gospodarkę wodną. Pomorsko zmagało się też z powodziami w latach tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim, tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym i tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku. Następna poważna powódź była w tysiąc dziewięćset trzydziestym. W Pomorsku szalały także pożary. We wcześniejszych latach budynki były bardzo narażone na pożar, także duży pożar wybuchał dość często. Pożar w Pommerzig w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku był bardzo dotkliwy. W ciągu około dwóch godzin spłonęło nie mniej niż sześćdziesiąt pięć budynków mieszkalnych oraz sto pięćdziesiąt stodół i stajni. Spłonęło dużo bydła i kilka osób. Następnie wielki pożar był w tysiąc dziewięćset szesnastym. Przyczyną pożaru było zaprószenie ognia przez dwóch chłopców. dziesięć lat po roku tysiąc dziewięćset szesnastym w Pommerzig utworzono Ochotniczą Straż Pożarną.
W Pomorsku istnieje obecnie Ochotnicza Straż Pożarna, która to prężnie działa, mając do dyspozycji nowoczesne wozy bojowe. Zamek Pommerziger należał przez około dwieście lat do hrabiów Schmettau. Po pierwszej wojnie światowej na początku lat dwudziestych dwudziestego wieku ta piękna posiadłość znalazła się niestety pod młotkiem. Bankructwo było spowodowane inflacją, kryzysem gospodarczym, bez wątpienia złym zarządzaniem właścicieli. Jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku ówczesny starosta powiatu Krossen-Kruger zdecydował się na zakup niezamieszkałego zamku Pommerziger na zakwaterowanie dla rocznego obozu wiejskiego. W samym pałacu znajduje się dzisiaj szkoła i biblioteka publiczna. Pałac w Pomorsku założony został na planie prostokąta, do którego krótszych boków dobudowano występujące przed lico korpusu głównego aneksy. Plan wzbogacają reprezentacyjne schody od frontu oraz ulokowana od strony parku drewniana weranda. Po wojnie w latach sześćdziesiątych gruntownie odremontowano częściowo zniszczony pałac i adoptowano na szkołę. W dwa tysiące pierwszym roku ponownie przeprowadzono duży remont, głównie pierwszego piętra. Uporządkowano także teren wokół szkoły. Kościół jest budynkiem murowanym z tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku z zachodnią wieżą i wschodnią dobudówką. Przed tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku kościół był protestancki, a ze względu na osiedlonych Polaków kościół stał się katolicki. Kościół ten był pod stałym patronatem Schmettów. Na terenie kościoła znajduje się płyta marmurowa upamiętniająca Bernharda von Schmettow. Obecnie kościół ten skupia wielu katolików, którzy uczęszczają tu na nabożeństwa.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w Pommerzig zaświeciła pierwsza żarówka w największej zagrodzie rolnika Gustawa Kliszke. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku elektryczność zawitała we wszystkich domach. P K P w Pomorsku. Stacja miała dwie nastawnie, budynek dyżurnego ruchu oraz poczekalnię. Wszystko zostało rozebrane w połowie lat dziewięćdziesiątych. Po tym okresie stacja kolejowa stała się przystankiem. Obecnie nie ma już nawet przystanku, a linia jest w remoncie. Stacja w Pomorsku liczyła kiedyś dwa perony. Jeszcze ja sam pamiętam, że na początku lat dziewięćdziesiątych na stacji w Pomorsku stała mała drewniana budka, a w niej mój kolega, który był kolejarzem i zamykał ruch, podczas gdy do przejazdu zbliżał się pociąg. Dopiero później została zamontowana sygnalizacja świetlna. Pomorsko. Przyjeżdżam tu od dziecka. Kąpałem się w basenie, który już nie istnieje, bo na jego miejscu jest nowoczesne boisko Orlik. Znam tu dużo ludzi, mam tu dużo kolegów i koleżanek. Pomorsko ma swój klimat.